Siemanko, z tej strony AdrianHobby. Po długim czasie zaczniemy dzisiejszy filmik od tego, że nowy nabytek do, do Ursusika jest. Taki jakiś to wóz samorobny, może samoróbka, zakupiony przeze mnie, przez znajomego wyremontowany. Też długo nic nie nagrywałem na kanale, nic się nie działo z tego względu, że po prostu nie mogłem nagrywać, tak wyszło. No ale teraz jestem znowu w Polsce i tu chcę wam pokazać, no Ursusik stoi na chodzie. <clears throat> Tak to wygląda wozik. Ten stary płot, co tutaj był z tych desek, co w tamtym roku było na kanale filmik. Po prostu te przęsła drewniane wszystkie popękały przez wiatr, bo tu u nas na Pomorzu bardzo wieje. Latem byłem, to zrobiłem takie tutaj ogrodzenie i tak to wygląda. No tutaj też nowy nabytek z napędem, zarobista sprawa. A ogólnie teraz jak przyjechałem do Polski, mam za zadanie ten stary ogród tutaj zdemontować. Już trochę zacząłem, później mi się przypomniało, że żeby coś nagrać. Ta siatka jeszcze do odzysku będzie dobra. To trzeba stare wszystko zdemontować i ten ogród przełożyć tutaj w to miejsce. Od tamtego jednego słupka, od tego słupka. O, bo tutaj też nie nagrywałem latem jak byłem. Też zro-, zrobiłem sobie tu od tej strony ogrodzenie też mam zrobione. Taką siatkę. Tu były krzaki. A to filmik wleciał, jak wyrywałem y, te, te drzewa i te krzewy, co tutaj były. I tam też. Także nic, zabieram się do roboty.
No, jak widzicie, jedna ścianka zdemontowana. Siatka leży. Miałem cichą nadzieję, żeby to jeszcze raz użyć, ale widzę tu z dołu, to kupię nową. Ogródek zrobię na dwadzieścia pięć metrów, ten nowy, ten jest mniejszy. Akurat pomierzyłem go mniej więcej. Zdemontuję tą siatkę, na złom ta siatka pójdzie i kupię nową dwadzieścia pięć metrów nowej siatki. Słupki są zamówione metalowe i gitara. To się wytnie.
Jeszcze, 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 jeszcze. Śmiało, śmiało, śmiało. Jeszcze. Ciągnij. Dawaj.
O, tam z korzenem poszło.
Pewnie. Pod bliżej, bliżej. Śmiało, śmiało, śmiało. Śmiało.
Siemanko, z tej strony AdrianHobby. Dzisiaj znowu akcja. Siatka kupiona. Słupki kupione. Słupki, siatka. Tam jedziemy teraz testować nowy nabytek. Wóz. Jedziemy wozem po żwir. Jak widzicie, elektryka zrobiona. Światła, kierunki działają. Tam coś przerywać, tylko powietrze jest. Starczy. Starczy. No to jedziemy. No jak widać, dojechaliśmy sprzętem na miejsce. Uff.
Teraz pomału je.
No tutaj mały update'ik, bo tam na poprzednim filmie, jak nagrywałem dwa dni prędzej, nie, nie nagrywałem nic, ale tutaj mamy ogródek zrobiony. Tu jest to zdejmowane, także można zawsze zaorać. No, taki mały, minimalny park maszyn. Traktor oczywiście na zimę idzie tutaj. Jutro wyjeżdżam z powrotem do Niemiec, także nic nie będzie. No tu jeszcze zaraz spróbuję tego pnia tutaj wyrwać. Pójdzie to pójdzie, nie to nie. Coś na pewno tam się da radę. Wam ustawię kamerę, jeszcze takie coś małego tutaj wam dogram. Jakie ze trzy filmy powinny z tego, z tych wszystkich prac, jak tutaj jestem, powinny być. No ale tutaj już powoli wszystko ma ręce i nogi, schludnie się zaczyna. A kto ogląda film od samego początku, ten wie, jak wyglądało, a jak teraz jest. Także robota zawsze idzie do przodu. Człowiek jedzie do Polski niby na urlop, ale tutaj robi zawsze robotę w piłę. No nic, spróbujemy. A zobaczymy, jak traktor zapali w ogóle. Standardowo gaz do oporu. Kurde, mogłem sobie prędzej ten fotel wytrzeć. Zobaczymy. To przyspieszacz.
A.
Normalnie to by trzeba było go obkopać. Mhm. Fu, kurde, ciężkie to diabelstwo. No jak widzicie, dało radę. Ach, bez tego ciapka, co ja bym bez niego zrobił? Ostatnia robota. Zasypać dziury. Zaś jedna robota do przodu. W końcu nie będziemy przy koszeniu ten pniak denerwował. To nic, to trzymajcie się na razie, cześć.